Cześć! Cześć kochani, Therapeutic Mama tutaj i Therapeutic... Kto tutaj? Hello, Therapeutic Noah tutaj. Słuchajcie, kochani, zaraz będzie święta i myślałam, że za okazji świąt zrobimy taki vlog e, o rodzina. O rodzinę. Ja mam dużo starych filmy z ostatnie, nie wiem, z rok, dwa, trzy lata, które szkoda mi to, że nie używałam. Więc teraz czekamy na pozwolenie od Canal Plus, żeby, żeby publikować film e, dokładnie o tym, o czym, o tym, jaki Therapeutic Mama ma rola. E, I myślałam, że możemy czekać i czekać i czekać i coś fajnego jeszcze obejrzeć w międzyczasie, bo wiem, że czekajcie na filmy cały czas i tak e, ledwo, ledwo nadążę. Akurat mam czas, bo mamy wakacje z planu i czytam książkę i myślałam, że możemy razem coś obejrzeć. Pokaż. Co tam jest? <gasps> Kwiatek. To było w środku? Wow.
Dowiedziałem się od tego kwiatka, że druga skorupa była nieważna.
Hmm.
Idę kupę zrobić! A.
Ina, bardzo ładnie wyglądasz. Czas spać dla nią. Nie, co tam robisz, chłopaku? Hmm? To jest dla alkalizowanej wody, ty. You're so strong, buddy. <laughs> Oh my goodness. Oh my goodness. <laughs> Okej. Pokaż, dziewczyno. No, pryskaj. Jak ładnie pachnie. Goździkowe. Goździkowy olej eteryczny tam z wodą. Co jesz, chłopaku? Ty masz niebieski usz, usta. Smaczne?
Tak.
Wystarczy?
Potrzymaj mi tą łyżkę.
Dobrze.
Co to jest za kot? Skąd ja mam tego pomysł?
No to jest super.
A to jego grzywka była. Ty!
Ty jesteś.
Szybko, zobaczymy, jaki Niuki jest duży. Tutaj staniemy. Tutaj. Eee, gdzie jest Niuki? Jak się urodził? Niu, jak był roczek. Dobra, prosto. Prosto.
Nie.
Dobra, tutaj jesteś, Niuki. Tutaj.
Ale duży.
On jest podobny do Iny na trzy lata.
Niu.
Zobacz.
Dwa.
Dwa. Prosto stoisz, głowa do góry. Ty jesteś tu.
Mniejszy.
Ale urosłaś?
Patrz, przez rok urosłaś tyle. Od trzech lat do czterech lat. Prosto głowa. Dobra.
Ja.
Ilia sześć, Ilia siedem. Tu się wkłada żywe żaby.
Co?
Żywe żaby.
Aha.
Nie, tu się wkłada olej. Jaki chcecie olej i żywicę. I to ją grzeje powolutku. Ten olej grzeje, ten olej wyciąga z tej żywicy i w tym oleju się nagle te aromaty tej żywicy i związki terapeutyczne znajdują. Także to jest...
Wezmę trawy.
Nie jesteśmy na spacer?
Tak.
Piękny dzień. Piękny dzień. Trochę wieczny, ale piękny dzień. Jesteśmy w drodze do lasu. Tam. Zmieniany w plecaku. Teraz Ina chodzi. A New siedzi. Ale co robicie?
Trzymaj, nie w łeb go.
To można raz to, raz to?
Możesz tak bliżej sobie stanąć, to ci będzie wygodniej. O tak.
Popilnujesz to?
Popilnuję. A co, co robicie?
Tak sobie trzymaj. Tylko w łeb go nie wal.
Wyścig.
Wyścig, tak?
Tak.
Do znaku tam, gdzie pies jest, taki jest znaczek.
Ale jakie? Aha.
Żółty czy zielony? Co to jest za kolor?
To jest żółty.
I zielony.
Do żółtego znaku i wracając przeskakujemy przez to albo pod tym.
O matko, chłopaki.
Dobra, daj, daj, daj. Tutaj damy. Chłopaczku, pilnuj tego. Tak? Nie.
Start!
Start!
No ja... Okej. O, tato ci pozwolę. Pozwoli, nie pozwoli.
I!
<laughs> Kto wygrał?
No na. Ilia wygrał pierwszą turę.
Ekstra.
Teraz pijemy wodę i zaraz będzie dogrywka. Nie, to teraz możesz przeszkodzić.
Ty mówisz trzy, dwa, jeden, start, dobrze?
Przeskoczyć go teraz możesz, trzymaj.
Dobrze.
Okej.
Trzymamy wodę. I teraz Ina liczy.
Dobra. Oni mówią start.
Dwa, jeden, jeden!
Ina, byłam na takie warsztaty i mówili, że, że taty są słońca, bo są zabawne.
I coś w tym jest. To jest słońce moje tam.
Tata.
Kochani, jesteśmy z New prawie w lesie. Zobaczcie tutaj. Czytam niesamowitą książkę. <laughs> Wild, Dzika Droga od Cheryl Strayed. Chłopaku. I ona mi tak zainspirowała i zrozumiałam, że ja mam tyle dziki tutaj lasu. Ja mieszkam, ja jestem w środku e, park krajobrazowy. Jestem, mam dosłownie mm, setki e, ścieżki. Nie musimy tam <laughs> gdzieś daleko jechać, żeby, żeby spełnić swoje marzenie, żeby coś niesamowitego zrobić, żeby coś nowego zrobić. Wykorzystuj, co mamy, gdzie jesteśmy teraz i, i tam zróbmy jakiś krok do przodu. Tam e, zróbmy coś niesamowitego jeden dzień, dwa dni, trzy dni. Wczoraj poszłam na zumbie i moja koleżanka mówiła, ach, potrzebny jest mi, jest mi yoga, który my ćwiczymy. Potrzebny jest mi ruch, tak jak zumbę, który ja, ja to było niesamowite. I ona mówiła, i potrzebny jest mi natury, te trzy rzeczy, trzy różne sposoby działania ze swoją ciałem. Jedno uspokojenie z jogą, jedno dot- dotyczące natury, jedno ruszanie się dużo energetycznie. I rzeczywiście posła, jak ona to mówiła, mówię, tak, dokładnie to mi brakuje, naturę. I teraz jestem i część mój duch wracał do mnie. I ten gość jest tak zadowolony. Siedzi, się bawi. Szukam sposobu, żeby go ucieszyć. I mogłam po prostu iść na spacer z nim.
Trzy!
Dałeś mi po...
Ale nie za rękę.
A to znaczy, że ty biegasz, Ina?
<laughs> Każdy sam.
Okej.
Z chłopakami, ale ona musi pierwsza. Jak Ina będzie yy, tam, gdzie jest tabeleczka, tam, to wtedy my dopiero startujemy.
Chodź. Ty będziesz miał...
Start! Ina, biegasz już.
Okej, trzy, dwa, jeden, start!
My za tobą.
<laughs> Piękne, Ina!
Tam, gdzie tabeleczka.
To biegaj z powrotem i ty wygrasz, dziewczyno! Zobaczcie, z kim się spotkaliśmy w lesie. To jest śmieszne, naszych kolegi, koleżanki Marta.
Mama.
My jesteśmy. Nasze piękne drzewo, które zawsze przytulaliśmy, już jest, kurczę, obcięte.
No, wtedy bardzo gęsto.
Ale piękne są widoki tutaj.
Chodź, Niuki.
To jest nasze drzewo.
Tak.
Wow.
Było.
I, i zostawiło kamień.
I co zostało? To rację, tato zawsze przyniósł jakiś prezent.
Mama. Mama.
Nadal ten prezent jest. Niesamowite.
Chodź. Jesteś.
Piękne. A Ina też?
A ja. A znajdę. A znajdę.
Ina
Inne też.
Tato, wciągniesz mnie
też chcesz?
Chodź.
tym patykiem?
Tutaj jest blisko moje drzewo.
Tak, no ale to chyba to.
To jest chyba to! <gasps> Moje drzewo jest obcięte.
No. Tam to też ścięte, no.
To jest moje drzewo.
Ale które było twoje?
No tutaj. O matko, tutaj jest moje drzewo. Ale jest mi smutno. Ile razy odwiedziłam go. Dałeś mi buty? Dzięki, chłopaku. Super. Dzięki ci. Teraz posłuchamy tato. Tato, co zrobiłeś tutaj?
Co?
Nowe kremy, ale nowe metody coś prowadziłeś, tak?
Tak, żywice. Yy, żywice zapuszczane w oleju.
Cały dom pachnie. I to jest mira, frank frankincense?
Mira frankincense i czereśnia.
I jakie są wartości do skóry?
No, mira niesamowite. Przeciwzapalne, gojące. Frankincense też.
No, siedzę, czytam książkę, szykuję się do mojej rola. Czytam, czytam, lubię czytać dużo taki background e, rzeczy, żeby się dowiedzieć więcej o roli, dowiedzieć więcej o kraju, który pochodzę. E, takie rzeczy robię, e, żeby, żeby po prostu wiedzieć, kim ja jestem, co ja lubię, skąd pochodzę i wszystko. Zobacz, jak złapałeś, chłopaku, sam. Good job, buddy. Wow. Złapiesz telefon? Już są. Świąteczne ciasteczka są gotowi. Mamy świąteczne ciasteczka już gotowi. Teraz tak, możemy używać cukru, cukru pudrowe, albo możemy używać ksylitol zblendowane. Ja lubię blendować swoje własne ksylitol. O, sypuję.
Cudowne. Już dzisiaj dzieci zjedli bardzo dużo tych ciasteczek. I będziemy pełnić jeszcze więcej. Irek zaraz wróci z Warszawy, on będzie zjadł połowę tego od razu, <laughs> więc mam już szykowane dla niego. To są nasze świąteczne e, ciasteczka. Mamy bardzo łatwy, bardzo dobry przepis od mojej teściowej. To jest jedną trzecią mąka ekologiczna, cokolwiek chcesz używać, jedną trzecią masło, jedną trzecią e, twaróg. Więc to nie jest wegańskie w ogóle, ale to jest bardzo wegetariańskie i bardzo dobry przepis, bez jajek. Nasz sąsiad, on nam daje świeży, piękny twaróg i mamy dobre ekologiczne masło i to jest doskonale pyszne, taki, taki chrupniący ciasto. Tam jest dżem z mojego teściowej. Powoli chcę wszystko się nauczyć, co moje teściowe robi doskonale, bo będzie moment, który, który ona już nie będzie mogła, ona już nie będzie miała ochoty, czas i będzie moment, kiedy moje teściowe już nie będzie. Więc ja powoli chcę chować te wszystkie rodzinne przepisy do mojej głowy, żebym ja mogła to dać mojej córka. To jest mój cel. Kochani, bardzo często pytajcie mi, o, Dawina, jest święta, jest Wielkanoc, jaki wy, czy wy chodzicie do kościoła, czy wy obchodzicie, czemu nie mówicie nic o kościoła, czemu nie, nic nie powiedzcie, co robicie, taki bardziej re- religijne. Ale kochani, tutaj na nasz kanał my mamy, um, my mamy podejście uniwersalne, więc to, co ja robię, jeżeli chodzi o religię, ja, ja uważam, że to są moje własne. I tutaj na kanał zawsze będziemy się starać być jak najbardziej uniwersalny, że wszystkie osoby, które oglądają, mogą utożsamiać z nami. I nie, że, że musisz być takiej religii, czy taki, czy taki, to w ogóle jest prywatna sprawa. Więc tutaj Wielkanoc dla nas to jest miłość, to jest rodzina i, i to jest przyjaźń. E, jesteśmy z koleżankami, z kolegami, spotkajmy się, jesteśmy z teściową i rodziną. Nasze skupienie tutaj zawsze będzie jak najwięcej uniwersalne rzeczy, że wszyscy mogą wiedzieć, że są zaproszeni u nas, że nie będą sądzeni, bo nie obchodzą takie święta czy taki, tak? My mamy e, dużo koleżanek z takiej religii, koleżanek z takiej religii i nas tutaj wszystko jedno. Jeżeli masz miłość w sercu, zawsze jesteś u nas mile widzialny. Kończę z tym, bo dla mnie to jest największe przesłanie. Miłość to był Jezus. Miłość jest każdej wielkiej osoby, zawsze w pierwszej rzędzie jest miłość. I to jest to, co ja mam w sercu, szczególnie dla was. Kocham was bardzo. E, idę do dzieci i e, idę spać. Pa, pa. Do, do zobaczenia. Idę! Pa, pa. Kochani, Irek już wrócił z Warszawy. Ucieszysz swoje ciasteczka. Wszystkiego najlepszego na, za okazję świąt. Co, Irek?
Wszystkiego.
Dobranoc.